Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Dla kibiców niedzielny mecz z Tauronem G T K Gliwice, cóż, nie ma co ukrywać, był tylko pewnego rodzaju przystankiem przed zbliżającym się starciem finałowym FIBA Europe Cup. Dla zespołu Anwilu Włocławek każdy mecz w lidze jest jednak obecnie na wagę być może awansu do play-off, więc o żadnym rozprężeniu nie mogło być mowy. I rzeczywiście koszykarze Przemysława Frasunkiewicza bardzo odpowiedzialnie podeszli do meczu. Już na samym początku zbudowali swoją przewagę, prowadząc po pierwszej kwarcie dwadzieścia do dziewięciu, a do przerwy czterdzieści do dwudziestu siedmiu. W grze włocławskiej ekipy zazębiało się niemalże wszystko. Defensywa napędzała szybki atak, a dobra gra na zbiórce zapewniała komfort rozgrywania akcji. Napędzany trafieniami Wiktora Sandersa czy Luka Petraska, włocławianie powiększali przewagę, a trener Frasunkiewicz z zadowoleniem rotował całą dwunastką graczy, co jest bardzo istotne przed środowym starciem z Francuzami. Dzięki temu szesnaście minut na parkiecie otrzymali Maciej Bojanowski i Dawid Słupiński, siedem Marcin Woroniecki, a sześć Daniel Dawdo. Szeroka rotacja nie odbiła się jednak w żaden sposób na grze Anwilu. Włocławianie kontrolowali w pełni wydarzenia na parkiecie. Cała dwunastka zanotowała punkty i ostatecznie Anwil wygrał osiemdziesiąt osiem sześćdziesiąt trzy. Dwa punkty zostały więc w hali mistrzów. W hali mistrzów, która miała także okazję na dodatkową radość. Oto bowiem we Włocławku zjawił się szósty bohater akcji Esencja drużyny trzydziestolecia, Amerykanin Jeff Nordgaard. Były mistrz Polski z Anwilem z sezonu dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy przywitany został owacją na stojąco, a w przerwie meczu wręczona została mu pamiątkowa karta. Ale o tym więcej w kulisach wydarzenia, które już za kilka dni.